Ledwo co wczoraj do gry trafiła nowa aktualizacja, a my już mamy ogrom wycieków i wiemy już, że w grze na sto procent odbędzie się event sezonu trzeciego i będzie on na koniec sezonu. Mamy kolejne szczegóły fabularne, następne wycieki i zwiastuny na temat sezonu trzeciego Star Warsów i jak zawsze mamy sporo ciekawych wycieków. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i witam was na odcinku z nowości z świata Fortnite. Dzisiaj, jak słyszeliście, mamy ogrom wycieków na event i sezon trzeci, ale zanim one, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Standardowo, jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za trzysta fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem. A my, widzowie, przejdźmy sobie już do nowości, bo jest tego wszystkiego bardzo i to bardzo dużo i na początku zaczniemy sobie od pewnej rzeczy, która jeszcze się nie wydarzyła, ale będzie miała miejsce już w następnych dniach. Osoby, które jeszcze nie pamiętają, to zaraz na początku marca twórcy gry na oficjalnej stronie poinformowali nas, że niebawem wszystkie osoby, które dopuściły się poszczególnych przewinień, za które otrzymały bana w Fortnite, otrzymają drugą szansę i ponownie otrzymają unbana. Sama zmiana w unbanach głównie dotyczyła osób, które oszukiwały na turniejach, oszukiwały w zwykłych grach oraz sprzedawały programy do oszukiwania i jeżeli otrzymali oni bana ponad rok temu, teraz będą oni dostawali powoli te unbany. Wspominam wam o tym tutaj nie bez powodu, ponieważ twórcy wraz z tą informacją dali nam znać, że pierwsze unbany będą przydzielane w kwietniu, a jak sami widzicie, dzisiaj jest drugiego kwietnia, więc teoretycznie gracze ci powinni móc już teraz zagrać sobie w Fortnite'a. Nie jestem pewny, czy już mogą, bo sam nie widziałem nigdzie informacji, w których byłyby szczegóły na ten temat, lecz w każdym razie już w tym miesiącu teraz do gry wrócą osoby, które kiedyś oszukiwały i otrzymały one tak zwaną drugą szansę od twórców. Ale spokojnie, nie martwcie się, jeżeli osoby te ponownie dopuszczą się takiego samego przewinienia, otrzymają już stałą karę na zawsze, a dodatkowo twórcy gry cały czas wysyłają pozwy do osób, które oszukują w taki sposób, tak więc na pewno nie będą oni ponownie ryzykowali. Skoro znacie już informacje na temat unbanów, przejdźmy sobie do kolejnego ciekawego tematu, jakiego dzisiaj dla was przygotowałem, a chodzi tutaj, widzowie, o event kolejnego sezonu trzeciego, jak i oczywiście same nowości na kolejny sezon, który trafi do Fortnite'a. Od samego początku obecnego sezonu informowałem was, że na samego koniec w grze raczej na pewno pojawi się mini event na żywo, tym bardziej, że już drugiego dnia tego sezonu do internetu trafiły pojedyncze informacje właśnie na temat tego wydarzenia. Jak się okazuje, dopiero kilka dni temu temat ten został już oficjalnie potwierdzony i podał nam go najpopularniejszy leaker z Fortnite'a, czyli Hypex, który napisał, że mini event ponownie odbędzie się w grze na sam koniec obecnego sezonu drugiego. Informacja ta była dla nas naprawdę bardzo ważna, ponieważ wiemy dzięki temu, że wydarzenia, które mają miejsce na wyspie teraz, będą miały jakieś swoje zakończenie na sam koniec sezonu i przy okazji dowiemy się dzięki temu, jak dojdzie do sezonu trzeciego z motywem Star Warsów. Ale teraz pytanie, co pojawi się na samym evencie sezonu trzeciego i widzowie, w tym temacie mamy już kilka opcji, a najważniejsza jest taka, że Baron Kane, Midas, Daigo i prawdopodobnie Jonesy i Nadzieja będą brali w nim jakoś udział.
Z ostatnich nagrań fabularnych z dnia dwudziestego siódmego marca mogliśmy się dowiedzieć, że Baron oraz Daigo mają ze sobą pakty i Baron dostarcza mu złoto, a Daigo daje mu moc, wspomina on o Midasie i że chciałby jego złote ręce na ścianie i chce go za wszelką cenę pokonać. Dodatkowo z tych samych zadań fabularnych dowiadujemy się, że Daigo ma takie same prawa jak on sam, bo rozkazuje jego pomagierom słuchać się Daigo, co podpowiada nam, że samo wydarzenie, które będzie na koniec tego sezonu, na pewno będzie powiązane z tymi dwoma ważnymi postaciami. Z dialogów od postaci Midasa mogliśmy się dowiedzieć, że większość osób na wyspie szuka obecnie fragmentu punktu zerowego, który w niepowołanych rękach może wyrządzić ogromne szkody na wyspie i nie może go przejąć Baron Kane oraz oczywiście Daigo. Gdy to zrobią, może wydarzyć się coś naprawdę bardzo złego i coś czuję, że w tym sezonie odnajdą oni właśnie ten fragment punktu zerowego, a wszystko dlatego, że od samego początku na wyspie trwają przekopy w różnych miejscach i zapewne w którymś momencie jakoś go znajdą i co ciekawe, niektóre przekopy wraz z aktualizacji cały czas się powiększają. Pamiętajcie, że nie wiemy do końca, na czym będzie polegał event i obecnie posługujemy się tylko zadaniami fabularnymi, lecz na evencie na pewno spotkamy Barona Kane'a, Daigo, prawdopodobnie Midasa, możliwe, że fragment punktu zerowego i kilka innych rzeczy, które będą ważne. Spodziewajcie się nawet, widzowie, że na evencie, który odbędzie się właśnie na koniec tego sezonu, pojawią się małe elementy związane z Gwiezdnymi Wojnami, a tylko dlatego, że to właśnie na tym evencie dowiemy się, jak dojdzie do sezonu trzeciego Star Warsów. Tak więc to właśnie dlatego będzie to event sezonu trzeciego, bo mimo tego, że będzie on dotyczył Barona Kane'a, Daigo i innych rzeczy, to właśnie na nim pojawią się również nawiązania do Gwiezdnych Wojen i dowiemy się, dlaczego nowy sezon będzie o takiej tematyce. Co do tematu sezonu trzeciego, to tutaj również mam dla was małe, lecz naprawdę ważne informacje i również tak jak te wcześniejsze informacje dotyczą one wydarzenia na żywo, ponieważ poza tym eventem teraz do gry za kolejny lekko ponad miesiąc trafi jeszcze jedno wydarzenie na żywo. Na zakończenie kolejnego sezonu trzeciego Star Warsów spodziewajcie się, widzowie, że też pojawi się event na wyspie, a wszystko dlatego, że z wycieków, które otrzymaliśmy jakiś czas temu, mogliśmy się dowiedzieć, że Star Warsy będą miały jakieś nawiązania do fabuły, która toczy się obecnie w grze. Dodatkowo, aby potwierdzić wam to, że Star Warsy będą miały ważne nawiązania co do fabuły Fortnite'a, mogę pokazać wam to tutaj. Jak widzicie, ta skrzynka tutaj to skrzynka ze Star Warsów i co ciekawe, to właśnie ona ma zostać wykorzystana do jakichś nowych zadań fabularnych, które trafią do Fortnite'a. Tak więc jak najbardziej można się spodziewać, że w grze pojawi się kolejny mini event na koniec sezonu trzeciego rozdziału szóstego i wspominałem chwilkę temu, że kolejny event będzie miesiąc później, bo jak jeszcze nie wiecie, nowy sezon trzeci rozdziału szóstego ma trwać tylko trzydzieści pięć dni. Dodatkowo, co jest tutaj naprawdę bardzo ważne, w tym samym momencie, w którym będzie kończył się kolejny sezon trzeci rozdziału szóstego, będzie kończył się równocześnie sezon trzeci w trybie O G rozdziału pierwszego, w którym też na koniec wydarzy się coś ciekawego, więc kto wie, może będą w tym jakieś pojedyncze nawiązania.
Sam nowy sezon trzeci będzie dla nas skrywał ogrom przekozackich nowości, ale pamiętajcie widzowie, że wszystkie z nich to i tak czy siak będą i tylko i wyłącznie Star Warsy, tak więc wszystkie nowości takie jak skiny, przedmioty, lokacje, bossowie, skiny karnetu będą właśnie o takiej tematyce jak wam wspomniałem. Jeżeli interesują was jeszcze jakiekolwiek poprzednie informacje na temat sezonu trzeciego oraz eventu, bo przykładowo znamy większość skinów nowego karnetu, to koniecznie obadajcie sobie ten odcinek tutaj, bo są tam wszystkie pozostałe wycieki i spokojnie, bo na pewno to nie jest jeszcze wszystko. Do tej pory, jak widzicie, dostajemy tylko takie ogólne informacje, ale nie ma w nich żadnych szczegółów, więc na pewno wycieków będzie bardzo dużo, a kolejnych spodziewajcie się już po tej następnej aktualizacji, która będzie zaraz ósmego kwietnia. A skoro jest mowa tutaj o aktualizacji, która będzie ósmego kwietnia, to szybko sobie przy niej pozostańmy, ponieważ jak jeszcze nie wiecie widzowie, już za sześć dni od dzisiaj do gry trafi kolejna aktualizacja, a w Fortnite już teraz pojawił się jej zwiastun. W informacjach w lobby pojawiła się informacja, że już ósmego kwietnia do trybu muzycznego zostanie wprowadzony nowy sezon i jak jeszcze nie wiecie, to właśnie ta gwiazda widoczna na moim ekranie w tle będzie głową kolejnego sezonu w tym trybie gry. Wraz z jej wydaniem w trybie tym pojawi się całkowicie nowy karnet z nagrodami, nowe instrumenty, nowe przedmioty, naprawa błędów, nowa scena główna i ogrom innych naprawdę przekozackich rzeczy, tak więc wyczekujcie nowej aktualizacji. No i oczywiście poza nowym sezonem muzycznym sama aktualizacja przyniesie nam ogrom innych nowości, a w tym właśnie, tak jak mówiłem, kolejne wycieki na temat eventu i sezonu trzeciego, tak więc wyczekujcie kochani, bo z każdą aktualizacją jesteśmy coraz bliżej do jego startu. Na pewno w tej aktualizacji pojawią się jakieś wycieki, a jeżeli to ty chcesz na kanale kolejne odcinki na temat eventu i sezonu trzeciego, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i komentarz sezon trzeci, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem pod tym filmem, jak zawsze, dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na samym początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!